Jeśli ja codziennie wstaję i myślę w negatywny sposób o pracy, to oczywiście kolejny poranek będzie wyglądał w ten sposób, że budzę się, wiem, że jest poniedziałek i bach, bo mój umysł pamięta, jakie emocje przypisane są do sytuacji, do osób, do różnych aktywności. I teraz pytanie, jak to zmienić? W tym doświadczeniu możemy nauczyć nasz umysł czegoś nowego, to znaczy możemy nadpisać, zapisać nowe emocje, czyli jeśli ja wyobrażam sobie rzeczy, które mnie stresują, na przykład egzamin, ale robię to ze spokojem i doświadczam bardziej pozytywnych emocji, to te emocje są zapisywane. I znowu zdaję sobie sprawę, że może to brzmieć jak czary mary, natomiast o tym między innymi pisze neurobiolog amerykański LeDoux, który badał mózg przez 30 lat.